<coughs> Sick meme, dude. Siema, z tej strony Kacper i chciałem wam powiedzieć o tym, że pomyliłem się w wielu sprawach, ponieważ ostatnio zrobiłem taki filmik o Nolifie i ogólnie w tym filmie myślałem, że jestem jakiś fajny, śmieszny i tak dalej. No okazało się jednak, że jest inaczej. Miałem okazję wysłuchać opinię wielu ludzi, między innymi również Nolifa, i w sumie otworzyło mi to oczy w pewnym sensie, ponieważ nauczyłem się na przykład, że cheatowanie to nie jest modowanie plików gry i że po prostu myliłem się na przykład w tym temacie. Ogólnie to bardzo miałem ostatnio ciężkie noce, nawet graniczyło to z tym, że nie mogłem spać, ponieważ patrzyłem sobie na filmiki takiego Nolifa i w sumie wiedziałem o tym, że one są naprawdę wysokiej jakości, że ja nigdy nie będę w stanie zrobić dokładnie tego samego, i patrzyłem sobie również na statystyki tych filmów, gdzie widziałem naprawdę świetne wyświetlenia i świetne łapki. Jako że ja tego w sumie nigdy nie miałem i strasznie, no strasznie mi się przykro zrobiło, ponieważ ja zawsze chciałem być w sumie youtuberem, zawsze chciałem mieć na przykład jakieś zaproszenia na eventy typu jakaś tam scena, że ja sobie stoję na scenie i ludzie mieliby okazję pomachać do mnie, a ja do nich, no jednak nigdy tego nie miałem, więc pomyślałem sobie, że muszę skrytykować Nolifa bez żadnych powodów. <coughs> Szczerze to muszę podziękować Nolifowi za to, że znalazł chwilę czasu, aby pomóc mi w mojej desperackiej sytuacji, dlatego że ja zawsze chciałem trafić do top 100 YouTube'a, zawsze mi na tym zależało, jednak nigdy nie wiedziałem, jak być coolowym i fajnym YouTuberem. Ja osobiście przez większość czasu skupiałem się na materiałach bardziej o charakterze audiologowym, to znaczy, że większość mojej treści była robiona w taki sposób, że filmik możemy sobie puścić gdzieś tam w tle i on sobie po prostu leci, możemy sobie wysłuchać i pójść dalej. Jeżeli chodzi o audio, to ja osobiście uważam, że ono jest dobrej jakości, co prawda może być dużo, dużo lepiej, aczkolwiek nie robię tego tak na odwał, ponieważ czasami nawet nad jedną kwestią siedzę sobie po pół godziny, powtarzam po 50 razy, aż wreszcie wyjdzie dobrze i w sumie jest to, myślę, nawet całkiem okej. Na szczęście Nolif ma dla mnie w tym temacie również parę tipów, ponieważ okazało się, że nawet jeżeli strona audio filmiku jest ok, to strona wideo w takim filmie jest równie ważna, ponieważ nie wystarczy, że to po prostu wygląda dobrze, że można sobie obejrzeć, tam trzeba coś dodać. Jeżeli o mnie chodzi, to ja już od dłuższego czasu planuję ulepszyć również swoją stronę wideo, żeby jednak to jeszcze lepiej wyglądało, tak samo jak Nolif zresztą powiedział, ponieważ jednak trzeba się starać zawsze, aby nasze filmy wchodziły na nowe maksimum, jeżeli chodzi o jakość, to zawsze po prostu się spłaci. Jednak ja zawsze myślałem, jak już wcześniej mówiłem, że na YouTubie osiągamy sukcesy przez ciężką pracę i po prostu próbowałem się samemu czegoś tam nauczyć na temat edytowania wideo, żeby mieć jakieś tam efekty w After Effectsie i tak dalej, jednak okazało się, że to był bardzo i to bardzo zły błąd. Jeżeli o mnie również chodzi, to ja zawsze staram się zachęcić widzów do oglądania samą zawartością filmu. Chcę, żeby to było opowiadane w jakiś taki ciekawy sposób, chcę, żeby zawartość filmu zawsze ogólnie była ciekawa, to znaczy nie siadam sobie i nie robię po prostu filmu o byle czym. Okazało się jednak po raz kolejny i mówię to bardzo ze skruchą, jednak w serduszku mnie troszeczkę boli, dlatego że myślałem, że jestem mądry, że treść filmu ma znaczenie, jednak okazało się, że jeżeli chcemy zachęcić widza do oglądania, to musimy zrobić coś innego. Ja ogólnie myślałem, że proszenie o łapkę, subskrypcję, komentarz, dzwoneczek i tak dalej, myślałem, że to są złe rzeczy, szczególnie jeżeli robi się to przez parę dziesiąt sekund filmu, ale okazało się, że właśnie to jest najlepsza rzecz, jaką można zrobić na YouTubie. Wiecie dlaczego? Ponieważ jeżeli ten jeden widz przejrzy na oczy, że nasza treść filmu po prostu nie ma żadnego sensu, to przestanie nas oglądać, ale na szczęście na jego miejsce jest wtedy 10 innych. Co z tego, że ten jeden odszedł, skoro właśnie na jego miejsce z polecanych, przez to, że żebramy sobie łapeczki, dzwoneczki i tak dalej, po prostu przychodzą inni ludzie, no i co nas ten jeden obchodzi? Przecież to co to, tylko taka liczba, która sobie tam pójdzie, a mamy teraz 10 więcej liczb, no to chyba lepiej. Ja jednak zawsze myślałem z innej strony i naprawdę łyso mi się teraz robi, ponieważ zawsze byli ci ludzie, którzy na przykład oglądali mnie od początku albo są aktywni w komentarzach czy gdzieś indziej i ja zawsze tych ludzi pamiętam, zawsze z nimi spróbuję jakoś tam porozmawiać czy coś porobić, a okazuje się, że nie powinienem traktować moich subskrybentów jako ludzi, tylko po prostu jako liczby. Jeżeli odchodzą od nas ludzie, szczególnie ci, którzy naprawdę długo nas oglądali, to zaczynamy się zastanawiać, co robimy źle, co możemy zrobić inaczej. Natomiast jeżeli odchodzi od nas jakaś tam liczba, a na miejsce tej liczby przychodzi 10 innych, no to co nas to obchodzi, prawda? Na szczęście obchodzi nas to, że byliśmy sobie na lanie, na którym na dobrą sprawę brakowało krzeseł, jeden drugiemu musiał podbierać, no ale na szczęście, jeżeli był problem, to można było się zgłosić do admina, jeżeli na przykład własny trener sprzedał komuś taktyki. Najważniejsze jest to, że jeżeli przechodzimy przez ulicę, co w sumie wiemy, że tam może być samochód, ale czy on jest z lewej, czy on jest z prawej, no w sumie nie musimy patrzeć, ważne jest to, aby być ostrożnym, więc najlepiej przebiec tam jak dzika gazela, no bo przecież tam gdzieś jest samochód, no ale czy z lewej, czy z prawej, po co nam jest taka wiedza? A skoro już jesteśmy definitywnie ślepi, to możemy podyskutować o smoke'u, który też był gorącym tematem dyskusji, bo czy to jest fake, czy to jest nie fake, gdzie pójść i co robić. W opisie tego materiału znajdziecie materiał gracza Steel, jest to gracz, który tak mocno rzucił niestety, że został zbanowany z brania udziału w turniejach Valve, więc jest to na pewno jakieś tam osiągnięcie, no i on właśnie dyskutuje podobnego smoke'a. Co prawda prezentowana jest tam sytuacja 5 na 5, co nie zmienia jednak faktu, że no akurat ten smoke nie ma tam zbytnio sensu, tak czy inaczej, czy to jest 5 na 5, czy to jest 2 na 2, czy to jest 1 na 1, ten smoke po prostu nie ma sensu. Co prawda tam w filmie jest prezentowany smoke na CT, no i on oczywiście no w sumie ma troszeczkę więcej sensu niż smoke na dżunglę. Testowaliśmy sobie to na serwerze lokalnym i wychodzi na to, że jeżeli patrzymy się w stronę mida prosto po prostu i ten smoke rzucany jest z kiełbasy na dżunglę, to jesteśmy w stanie usłyszeć, że ten smoke nie jest rzucany z rampy. Ponieważ ten smoke po prostu odbija się z lewej strony i on tam sobie odbija się jeszcze z dwa razy w prawą stronę i po prostu wtedy wiadomo, że skoro smoke po prostu z lewej strony idzie na prawo, to po prostu znaczy, że został rzucony z lewej strony i w tym przypadku oznaczałoby to akurat kiełbasę. Jeżeli smoke jest rzucany z rampy, czyli taki normalny smoke na dżunglę, to wtedy wyraźnie słychać, że jest on rzucany z rampy i po prostu przybliża się w naszą stronę. Jeżeli patrzymy się w stronę mida, to po prostu tak jakby ten smoke na nas leciał, w ten sposób to słychać.
Muszę przyznać Nolifowi rację, że on powiedział rzeczywiście, że to jest przykładowy smoke, że to jest przykład i oczywiście jest to jak najbardziej okej, co jednak nie zmienia faktu, że jest coś takiego jak kijowe przykłady, których ewentualnie nie powinno się stosować i po drugie, no skoro to jest nawet przykład, to co znaczy, że ja nie mogę się na ten temat wypowiedzieć? Nie pamiętam, żebym w tym filmie powiedział, no dobra, tutaj Nolif daje zły przykład, więc musimy wszyscy unsubować jego kanał, dobra, unsub, łapka w dół. No w sumie po prostu sobie podyskutowałem na ten temat i tyle, no w sumie można powiedzieć, że tak samo jak ty sobie dajesz kijowe przykłady w filmach, tak samo ja sobie mogę kijowo podyskutować. Ostatnia sprawa to ten smoke na cache'u, który pokazałem, ponieważ wychodzi na to, że jeżeli mamy czarne tekstury i sobie po prostu zminimalizujemy grę i z powrotem zmaksymalizujemy, no to zmaksymalizujemy sobie szansę na to, że zbugują nam się w tym miejscu tekstury i po prostu tego smoke'a nie będziemy w stanie rzucić. Nolif jeszcze sam w tym filmie mówi o tym, jak on to grał 800 faceitów, jeszcze z 200 matchmakerów, no i pewnie jeszcze parę lenów do tego doszło, więc jest to nawet całkiem pokaźna kariera, szczególnie jak na semi-profesjonalnego gracza i w tej karierze jednak nie widział takiego podstawowego smoke'a, znaczy widział go tam z 20 razy, no to może ewentualnie sugeruje, na jakim poziomie tutaj się poruszamy. Bo taki zastępczy smoke, taki jeszcze dosyć bardziej podstawowy, którego widać, to jest taki, przy którym sobie wybiegamy i odbijamy go tutaj od ściany, jednak no to jest taki smoke, przy którym możemy sobie spokojnie wyłapać banie i on jest stosowany co najwyżej na naprawdę matchmakerach, nawet na globalach, no ale jednak wszyscy wiemy, jaki jest poziom globala. Zresztą gdyby poziom globala był taki wysoki, to zapewne nie wymyślono by takich lig śmiesznych jak na przykład Faceit czy ESEA, no bo po co to komu? Przecież tutaj global to już kurde najwyższa śmietanka taka. Ostatnie La Ferrari było takie odnośnie tego, że w sumie no jump bindy są zakazane na różnych ligach, no i tam wiemy co, a później film jest niedostępny, przynajmniej od tego nagrania, które ja dostałem, nie wiem, czy tam po prostu live został wyłączony, czy o co chodzi, no ale w każdym razie na pewno był niedostępny. W każdym razie ja teraz mogę spokojnie powiedzieć, że jestem lepszym człowiekiem, lepszym youtuberem i będę starał się również no stosować do tych nowych reguł w przyszłości, dlatego zacznijmy od dzisiaj, więc poproszę was o łapkę, zostawcie łapkę, ponieważ podczas nagrywania tego filmu zgłodniała mi rybka troszeczkę i muszę ją nakarmić, więc rzucę jej trochę lajków. Poza tym, jeżeli zasubskrybowalibyście kanał, to byłoby super, nawet jeżeli wam się moje filmy nie podobają, zawsze możecie puścić jakiemuś tam koledze, którego nie lubicie, no i wtedy będzie się czuł jak w Guantanamo, zawsze fajne rozwiązanie. Poza tym możecie napisać komentarz, ponieważ no na tym kanale w sumie nikt nie czyta komentarzy, nie musimy się oszukiwać, ale jednak jak będziecie się chcieli komuś wypłakać na ramieniu, to jest to idealne miejsce. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego super, super śmieszka i zobaczymy się no na następnym super, super śmieszku na moim kanale, także dzięki za oglądanie, miłego dnia, no i cześć!
Duduś! Do niebieskich dołączaj! Nie do czerwonych, ja jak ci powiedziałem, do